Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Drodzy Państwo, wakacje, no można powiedzieć w pełni piękne, upalne dni, mówię o nich piękne dla tych, którzy chcą korzystać z uroków lata i tego gorąca i korzystać z kąpieli wodnych. Niemniej jednak przekazy medialne mówią o tym, że nie zawsze robimy to bezpiecznie, nie zawsze zachowujemy się nad zbiornikiem wodnym tak, jak powinniśmy i o tym chciałabym dzisiaj porozmawiać z moim gościem, którym jest pan Ryszard Osmulski-Gross, dyrektor do spraw operacyjnych Parku Wodnego Aquadrom w Rudzie Śląskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zanim oddam panu głos, spoglądam jeszcze w statystyki. Lipiec tego roku łącznie do 19 lipca niestety 37 osób utonęło. W czerwcu było to 87. No, do poprzednich miesięcy z przyczyn oczywistych nie sięgam. Spojrzałam też na ubiegły rok, na takie podsumowanie tego roku, w jakich sytuacjach się to zdarzało, więc rzeka, jezioro, staw, zalew, morze. Aż 78 osób przed utonięciem spożywało alkohol. I co było dla mnie zdumiewające, najwięcej utonięć było w grupie wiekowej powyżej 50 lat, gdzie wydawałoby się, że to tacy już rozsądni, stateczni ludzie, a jednak doprowadzili do sytuacji, bądź żywioł doprowadził, że tych utonięć tam było najwięcej. To rok miniony. Dlatego o bezpiecznych zachowaniach chciałabym dzisiaj porozmawiać. Pan reprezentuje obiekt, który jest obiektem zamkniętym, gdzie są ratownicy i gdzie właściwie nic nie powinno się wydarzyć. Dlatego o takich obiektach też porozmawiam, ale najpierw o takim dekalogu, który państwo stworzyliście dla tych wszystkich, którzy być może korzystają z dzikich, niezorganizowanych kąpielisk.
Tak, taki dekalog tak naprawdę funkcjonuje w każdym miejscu w Polsce. Czasami jest to troszkę inaczej sformułowane, natomiast zasada i przekaz jest dokładnie taki sam. Pozwolę sobie przytoczyć te punkty, ponieważ no myślę, że one są ważne i chciałbym, żeby ten przekaz był w pełni. Pływaj tylko w wyznaczonych miejscach, więc tutaj można się odnieść do tego, o czym pani redaktor wspomniała na samym początku. No najczęściej te zdarzenia mają miejsce w miejscach niekontrolowanych, niesprawdzonych wcześniej, niekontrolowanych przez ratowników wodnych, więc no niestety tutaj te statystyki o tym jasno mówią. Nie skacz do wody w miejscach zakazanych lub nieznanych. Grozi paraliżem lub też śmiercią. Również możemy oczywiście odnieść się do tego, o czym wspomniałem wcześniej. Nie wbiegaj rozgrzany do wody. No pamiętajmy o tym, że przy tych wysokich temperaturach, które w tej chwili panują, no musimy nad wodą zachowywać się w sposób rozważny i faktycznie, jeżeli spędzamy na słońcu dosyć długo czasu, dosyć długi czas, no to miejmy w głowie to, że jednak ten organizm nasz jest troszeczkę już w tej chwili w inny sposób przygotowany do tej kąpieli. Nie wypływaj na materacu daleko od brzegu.
Nie wchodź do wody bezpośrednio po spożyciu posiłku i pamiętaj o odpowiednim nawodnieniu. Tutaj również zwróciłbym uwagę na to, że przy tych temperaturach naprawdę nawodnienie organizmu jest tutaj kluczowe, jeśli chcielibyśmy bezpiecznie spędzić czas nad wodą.
No i wydawałoby się, że to takie oczywiste, te punkty, które pan przeczytał, a jednak mimo wszystko dochodzi do rozlicznych sytuacji, w których no niestety do tych utonięć dochodzi. No, brakowało mi w tym wszystkim jednego takiego punktu, na który ja spojrzałam z punktu widzenia rodzica, mamy, mianowicie, że na przykład nie ma tam punktu, że pamiętaj o tym, żebyś pilnował swojego dziecka nad zbiornikiem wodnym. Ja wiem, uśmiecha się pan, ale zanim weszliśmy do studia, wspominał pan o tym, jak to bywa nawet w takim obiekcie zamkniętym, jak pana.
Tak, no niestety pani redaktor ma pani rację. Bardzo często zdarza się tak, że rodzice, mając świadomość, że pojawiają się w obiekcie takim jak nasz, gdzie to bezpieczeństwo jest na wysokim poziomie, są ratownicy, tak, więc myślą, że ratownik im po prostu tego dziecka przypilnuje.
No są ratownicy przede wszystkim, tak?
Oni zajmują się swoimi sprawami, opalają się, opuszczają obiekt, jadą na zakupy.
Jak to opuszczają obiekt?
Czasami zdarza się faktycznie tak, gdzie no, klienci potrafią opuścić obiekt i wyjechać na zakupy i wrócić po półtora godzinie. W tym momencie niestety już dziecko jest pod naszą opieką.
To znaczy stety, bo wiadomo, że jest zaopiekowane, ale to nie o to chodziło.
Znajduje... No, tak, jest oczywiście nie o to chodziło, natomiast jest już w oprówce, często przerażone, bo nie wie, co się wydarzyło w momencie przyjścia do obiektu.
<laughs>
Wiadomo, że to jest ten pierwszy moment, gdzie korzysta z wszystkich atrakcji. Jest zabawa, jest przyjemnie, natomiast no, w pewnym momencie już jednak szuka tego rodzica, czy chce coś zjeść, wypić, czy coś po prostu się zdarzyło, się delikatnie skaleczył. I tutaj powstaje problem. Rodzica nie ma, rodzic wraca oburzony, że przecież się nic nie stało, są ratownicy, więc w czym problem? Więc faktycznie takie sytuacje
A jaki jest wiek tych dzieci, panie dyrektorze, które bywają tak, że tak powiem, zaopiekowane przez ratowników?
najczęściej to jest przedział wiekowy od 10 do 12 lat.
Mhm.
Powiem szczerze, tak, to jest taki przedział, gdzie rodzice myślą, że dziecko już jest na tyle duże, że mogą go pozostawić same w naszym obiekcie. No niemniej jednak no, jest to problem zawsze, tak? Najczęściej no, największy problem ma po prostu dziecko, bo jest przerażone i przechodzi taką swoistą traumę. Zostaje samo w dużym obiekcie, nie wie, jak się zachować.
No i dlatego, drodzy państwo, ten dekalog należy sobie przyswoić i rozszerzyć o punkty, które mogą być problemem dla nas samych, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że nie zawsze być może postępujemy rozważnie. Wydawać by się mogło, tak jak mówimy, że obiekty typu zamkniętego są przecież chronione, są bezpieczne, bo państwa obowiązują przepisy.
Tak, no jest tutaj przepis mówiący o tym, że opiekunowie prawni, czy też Rodzice, opiekunowie prawni no mają ustawiczny nakaz nadzoru nad dzieckiem w takich obiektach jak nasz, czy też w kąpieliskach otwartych. I tu jest to po prostu regulowane przez prawo. No i rodzice powinni o tym pamiętać, pozostawiając dzieci samemu w dużym obiekcie.
No ale przypuszczam, że takie, tak to nazwę, porzucanie dzieci na obiektach to nie jedyna rzecz, która spędza sen z powiek właścicielom tego rodzaju kąpielisk.
Nie, oczywiście, że nie. No tutaj sytuacji jest tyle, ile ludzi, tyle jest sytuacji, powiem szczerze. Są drobiazgi, najczęściej jest to związane z szafką. Klienci zapominają, w którym miejscu zostawili swoje rzeczy. I są prozaiczne sytuacje. No zdarzają się niestety już takie zdarzenia naprawdę bardzo poważne, gdzie tutaj musi już czynnie brać udział koordynator ratownika. Mamy takie funkcje u nas w obiekcie i ratownicy no po prostu ratują życie ludzkie i takie sytuacje również się zdarzają u nas w obiekcie.
Alkohol?
Najczęściej niestety tak. Alkohol, brawura, różne inne środki odurzające.
I co wtedy?
Na szczęście udaje nam się, do tej pory udawało nam się, mam nadzieję, że tak pozostanie, te ludzkie życie ratować. Często klienci wracają, dziękują, ale bardzo często wracają i jak gdyby nic, starają się funkcjonować tak jak do tej pory, czyli ponownie gdzieś chcą ten alkohol spożywać. Robią to w ukryciu, my o tym nie wiemy. Dopiero w momencie, kiedy już widzimy ich zachowanie w obiekcie, reagujemy i no, niestety zdarza się, że po prostu prosimy o opuszczenie klientów nasz obiekt, z obiektu.
Jeżeli do takich sytuacji bezpośrednich zagrożenia życia dochodzi w obiektach zamkniętych, no to wówczas wiadomo, sprawa jest prosta. Jak najszybciej wołamy ratownika, jeżeli sam wcześniej zauważy, podejmie odpowiednie kroki. Natomiast jak się zachować, kiedy jesteśmy na tym niestrzeżonym zbiorniku i do czegoś takiego dochodzi, że widzimy, że ktoś tonie. Mieliśmy w ostatnim czasie przykład takiej sytuacji, gdzie ludzie próbowali ratować osobę i sami niestety oddali swoje życie za drugiego człowieka. Jak podejść do takich sytuacji?
Powiem szczerze, każda sytuacja jest inna. Nie możemy przeceniać tutaj swoich możliwości oczywiście, bo woda to jest żywioł, a woda to też nie jest naturalne środowisko dla człowieka, więc musimy mieć to na uwadze. Głównie przede wszystkim należy wezwać odpowiednie służby, pozostać na tym miejscu, przekazać jak najwięcej informacji, czyli gdzie się znajdujemy, co się wydarzyło, co się dzieje. No jeżeli jesteśmy w stanie udzielić tej pomocy, rzucić koło, cokolwiek, podać linę, no to starajmy się tą pomoc udzielić. No jeżeli nie, to tak jak wspomniałem, tutaj wezwijmy jak najszybciej pomoc. Jeżeli już osoba czy zdarzenie ma miejsce, że tak powiem, na lądzie, no to te podstawowe zachowania, czyli no, pozycja bezpieczna, boczna, też pozostać przy tej osobie poszkodowanej, poprosić kogoś o pomoc, żeby był przy nas tutaj. To jest też bardzo ważne. No i tak jak wspomniałem wcześniej, wezwijmy po prostu odpowiednie służby i w momencie, kiedy one się pojawią na miejscu, na pewno no, zrobią wszystko, żeby pomóc tej osobie poszkodowanej.
My się czasami uśmiechamy, kiedy słyszymy, że gdzieś przy jakiejś okazji festynów bardzo często jest pokaz niesienia pierwszej pomocy, ale okazuje się, że później w tych letnich sytuacjach on jest naprawdę bardzo ważny, bo przywołany w pamięci może uratować życie drugiemu człowiekowi, czy ratownik poproszony na przykład przez kogoś w państwa obiekcie o to, żeby pokazał, powiedział, co zrobić w takiej sytuacji, pomoże?
Sam ratownik nie może pomóc, ponieważ pełni służbę i odpowiada za bezpieczeństwo na danej niecce basenowej.
Mhm.
Natomiast my akurat organizujemy cyklicznie takie szkolenia, pokazy z bezpieczeństwa, z ratownictwa wodnego. Cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Zresztą w ten weekend również takie pokazy będziemy w naszym obiekcie fundować naszym klientom, więc serdecznie zapraszamy. Skierowane głównie są oczywiście do tych najmłodszych, natomiast często zdarza się, że pojawiają się też rodzice, opiekunowie prawni i oni też czynnie biorą udział w tych pokazach. Jest to dosyć widowiskowe, natomiast faktycznie tą wiedzę możemy przekazać i ci najmłodsi tą wiedzę chłoną bardzo szybko i myślę, że to z pożytkiem tylko i wyłącznie dla nas.
I do nabywania takiej wiedzy gorąco naszych słuchaczy zachęcamy, ale poza tym życzymy oczywiście szczęśliwych, wesołych i bez tego rodzaju incydentów spędzonych wakacji, prawda?
Oczywiście, mam nadzieję, że wakacje i pozostały czas, który został nam do spędzenia tego czasu w słonecznej pogodzie, pozwoli nam, żeby to bezpieczeństwo było faktycznie zachowane.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Ryszard Osmulski-Gross, dyrektor do spraw operacyjnych Parku Wodnego Aquadrom w Rudzie Śląskiej był z nami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.